O! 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 Co się dzieje? Co się dzieje?
Jezu, co się dzieje?
Co się dzieje?
Jezu, dobra.
Kapitan Boru?
Tak jak nas uczyli. Ja jestem podporucznik, znaczy się sierżantem.
Wagon bierzemy?
Nie wiem, wejdź w razie czego.
Notatka od kruka. Co to jest?
Co to jest?
Uwaga, czytam. Jakiś... Wojna rozpoczęła! Co jest?
Co jest?
Chłopie, idziemy szybko! Z protokołami jak nas uczyli?
Wszystko tak.
Co się dzieje?
Idziemy im na dziurę.
Chłopie, tam nic nie widać. A, co gdzieś?
Biją mnie.
Do okopu wpadłem.
Biją mnie.
Czekaj.
Tam rozstawili pajęczynę. A, pomóż mi.
Uwaga, mają auta! Auta mają! Zombie. <laughs> Mają auta! O kurde, nie gin!
Kurde, strzelasz do mnie.
Poruczniku! <laughs> Poruczniku, nie trafiam! Mam nowy celownik broni. Nie umiem celować. Dobra, chyba nie damy rady. Nie damy rady, Michał. Nie damy rady, co robimy?
Nie damy rady.
Za dużo ich jest. Szybko, poruczniku, odradzaj się. Nie mamy szans. Musimy się wrócić. Szybko do jednego wejdziemy, do jednego. Nie! Nie dam rady, porucznik. Porucznik, lecimy. Co to się dzieje? Odpalaj! Odpalaj, odpalaj!
Szybko,
Odpalaj! Porucznik, szybko, bo bomba wybuchnie! Nie! <laughs> Porucznik. Szybko, za, szybko rozwalamy. Mamy szansę jeszcze uciec.
Jestem
Damy jeszcze. Dobra, poruczniku, jedziemy! Skakuj, skakuj, skakuj!
Tego można. Daj mi to, daj mi to, nie.
Masz, porucznik.
Nie, nie.
A! Ja ginę! Odpalaj, odpalaj, odpalaj.
Nie mogę skakać.
Odpalaj! Pali mnie! Przerzuciłem go.
Ja mam klasy.
Przeciwnik.
O jest, dawaj. Nie!
<laughs> Porucznik, chodź! Cicho bądź, szybko, szybko. Szybko. Nie mogę wejść. Ej, jadę!
O nie!
Jadę!
Nie.
Nie pojechał wesele. Dobra.
Na game modzie tam poleci.
Na game modzie było lepiej. Dobra, szybko. Porucznik, wracamy. Porucznik. A ginę, coś się dzieje. Porucznik. Porucznik, nie umiem strzelać.
Kanał. O jadę! Szybko! Szybko, porucznik, jedź! Porucznik, wbijaj! O kurde, <laughs> jazda! Samolot! Samolot jest! O nie, on ma bomby. On ma bomby, Michał. Szybko idziemy, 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 idziemy. Porucznik, jedź! O, jestem, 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 jestem. Czy to jest bomba antyjądrowa?
Czekaj, ja ją muszę odpalić, bo ja znam tajny kod.
O kurde! To jest przeciwatomowy schron.
No, a ja...
Cię nie słychać stąd, Michał.
Odpalę bombę, bo ja znam kod.
Wchodzimy, wchodzimy głębiej.
Ja tam, nie, nie, ty patrz, ja odpalę. Ty patrz. Dobra.
Widzowie, czekajcie. Jest. To nie są...
Trzeba zniszczyć tam tych zombiaków. Uwaga. Pum, poszła.
Nie, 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 nie.
Za późno.
I nie odpali.
What the hell? Co się stało?
Od nowa nagrywamy.
O kurde, wywaliło w kosmos całą bazę.
Co jest? Nie, jednak bomba zadziałała. Michał dobrze obliczył.
Nie ma drogi.
Michał dobrze obliczył. Nie ma drogi, widzowie, nie ma drogi.
W następnym odcinku musimy poszukać schronienia. Zostaliśmy bez bazy, musimy bronić tego.
Bomba. Kapitanie. Promieniowanie się unosi, za chwilę zdechniemy. Co robimy?
PlayStation.